Madzia, jak wygląda złodziej? <laughs> I czemu jest my? <laughs> Już mamy bana na YouTube. No, zostawimy tutaj te ciuszki.
Aha.
Byliśmy przed chwilą na plaży Świętego Michała, São Miquel, czy jakoś tak. E, Madzia, jak twoje wrażenia?
Jezu, zatukłabym tych sprzedawców, tych... Idź pan w chuj.
Co ci chcieli sprzedać?
Chcieli tak, um, blankets, y, umbrellas, super cień, only seven euros, my friend.
Sangria, warkoczyki chcieli ci dorobić, tatuaż.
Sangria, warkoczyki, hennę chcieli mi zrobić, tatuaże.
Jest to wkurwiające, bo przychodzisz sobie na plażę wychillować i co dwie, trzy minuty. I to nie tak, że gość przechodzi i sobie krzyczy, tylko przechodzi, patrzy na ciebie, wpycha ci ten prawie że parasol w ryj. Una blanket, una blanket.
Nie denerwuj.
You're a mystery.
Because it looks like a picture. Can you see? Like three-dimensional. The technique is amazing. Later on, we are gonna talk about the classical
I kobieta artystka w sensie z wykształcenia, no bo po A S P.
Madzia? Jaki to pies?
Jamnik. No jamnik, nie widzisz?
Jestem warszawiakiem, jest mi tu tak fajnie, zanim...
Jak to się nazywa?
Paella.
Paella?
Paella.
Ja wam powiem, jak to smakuje. Znaczy, to jest paella z krewetkami, mulami, kalmarem i krabem. I powiem wam, że gdyby nie krewetka, mule, krab i kalmar, to by było całkiem spoko.
Problemy z tarczycą, czy pogoda zła? To żadne lenistwo, ty po prostu już tak masz. Zasłaniasz genetyką jedną z twoich wad. Dla mnie jesteś cipą i to jest czysty fakt. Kiedy twoja koleżanka rusza się na parkiet, rusza się zgrabnie, zamiast myśleć o, fajnie, ty siedzisz zazdrosna, hajs ma od ojca i pewnie szuka bolca. Jesteś żałosna, wrócisz do swojego domu, będziesz gadać o hejterach, których nawet nie masz w sumie jak sumienia, kiedy wjeżdża ci na banie ten bad trip. Tyle gimnastyki, żeby wyjść na selfie. Ty wyjść na selfie, może wyjść na trening.
Ja chcę mieć takie ruchy jak ma A J, A J. Ja chcę mieć takie mu jak ma A J, A J. Ja chcę mieć takie ruchy jak ma A J, A J. Ja chcę mieć takie mu jak ma Joshua. Patrzę na nich z góry, nie mam większego wyboru, bo mam ziomuś ponad metr dziewięćdziesiąt wzrostu. Łapie mnie ból dupy, to zapewne jest od tego, że już dawno nie robiłem martwego ciągu. Ej, ej, motywuje zazdrość, ale nigdy zawiść. Jak uda się, to wam coś, daj propsy dla wygranych.
Nigdy mi nie odbijało od ciosów, że zawsze mówiłem dobrze. Ale od tych kasków, kurwa. Ani jednego ciosu nie przyjąłem. To kask mnie grzał. dwadzieścia lat. Kondycja out. Ojeju. To było męczące. Powiem wam. Dramat.